Czy kiedykolwiek czułeś, że miłość wymaga dodatkowej dawki odwagi? To uczucie jest bardziej powszechne, niż się wydaje. Ktoś w twoim życiu przeżywa moment decyzji, zbierając całą potrzebną siłę, aby otworzyć się i działać w związku z uczuciami, które do ciebie żywi. Energia emanująca z tego pragnienia jest namacalna, a anioły są gotowe, by pomóc w tym procesie. Niebo uważnie obserwuje tę wewnętrzną walkę. Zna lęki tej osoby, ale dostrzega także światło, które w niej świeci. Każda waha jest szansą na wzrost, okazją do stawienia czoła wyzwaniom, jakie miłość może przynieść. Odwaga to nie brak strachu, lecz determinacja, by iść naprzód pomimo niego. To właśnie ten ruch jest potrzebny waszej duchowej więzi. Dzisiejsza wiadomość anielska jest jasna. Czas na działanie. Impuls, który ta osoba czuje, to nie tylko kaprys, to wezwanie wszechświata, zaproszenie do przyjęcia miłości. Anioły wysyłają sygnały, małe dotknięcia inspiracji, jak delikatny powiew wiatru, który zachęca serce do otwarcia się. To moment przemiany, w którym wrażliwość staje się siłą. Wyobraź sobie tę sytuację jak taniec. Ty i ta osoba znajdujecie się w świętej przestrzeni, gdzie każdy krok ma znaczenie. Może ona waha się, ale energie, które się splatają między wami, są potężne. Miłość to dialog. A nawet jeśli słowa jeszcze nie zostały wypowiedziane, istnieje głębokie zrozumienie, które transcendentuje komunikację werbalną. Więź już istnieje, a teraz trzeba nadać jej głos. W tej chwili zapraszam Cię do refleksji nad tym, co miłość oznacza w Twoim życiu. Zamknij oczy i połóż rękę na sercu. Zadaj sobie pytanie, czy jestem gotowa przyjąć tę odwagę? Poczuj odpowiedź, która pojawia się w tobie i zrozum, że możesz pozwolić tej energii płynąć. Miłość zaczyna się od zaakceptowania, że zasługujesz na miłość i że także potrafisz kochać. Aby wzmocnić to połączenie i przyjąć błogosławieństwa, które się zbliżają, wykonaj mały rytuał. Napisz na papierze cechy, które cenisz w związku oraz intencje, które chcesz zmanifestować. Przechowuj ten papier w szczególnym miejscu, jako przypomnienie tego, co chcesz przyciągnąć. Pamiętaj, jesteś częścią tego procesu, a energia, którą emanizujesz, bezpośrednio wpływa na dynamikę, która się tworzy. Anioły są po twojej stronie, prowadząc i chroniąc każdy krok. Rozumieją piękno i złożoność miłości i są tutaj, aby pomóc tobie i tej osobie znaleźć drogę. Nie zapominaj, że nie jesteś sama w tej podróży. Miłość to potężna siła, a odwaga do działania to pierwszy krok, aby uczynić ją rzeczywistością. Jesteś godna całej radości, która nadchodzi. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, jak miłość może być lustrem twojej własnej wewnętrznej podróży?
Sposób, w jaki odnosisz się do innych, odzwierciedla to, jak postrzegasz samą siebie. Często niepewności mogą stwarzać bariery, które utrudniają autentyczne połączenie, ale możliwe jest, by przekształcić je w możliwości rozwoju. Rozważając tę osobę, która waha się otworzyć, dostrzegasz, że często to, czego brakuje, to pewność siebie. Ta brakująca pewność może być wynikiem przeszłych doświadczeń, nierozwiązanych lęków lub nawet presji, jaką odczuwamy w odniesieniu do tego, czym powinna być miłość. Ważne jest, aby pamiętać, że każdy ma swój własny rytm, a prawdziwa miłość odsłania się, gdy jesteśmy gotowi ją przyjąć w naszym życiu. Anioły są tutaj, aby przypomnieć nam, że wrażliwość jest istotną częścią miłości. Kiedy pozwalasz sobie być wrażliwym, otwierasz przestrzeń, aby druga osoba także czuła się bezpiecznie, by się odsłonić. Ta wymiana jest fundamentalna dla budowania głębokiego połączenia. Odwaga do miłości nie polega tylko na podejmowaniu decyzji. Chodzi również o to, by być gotowym do otwarcia się, dzielenia się lękami i nadziejami. Anielska wiadomość, która rezonuje w tym momencie, dotyczy znaczenia cierpliwości. Czasami pośpiech w pragnieniu, aby rzeczy działy się szybko, może wywołać niepokój. Zamiast tego zaufaj czasowi wszechświata. Każdy krok w stronę miłości powinien być stawiany z intencją i jasnością. Kiedy pozwalasz sobie żyć chwilą obecną, otwierając serce na możliwości, energia, którą emanujesz, tworzy żyzny grunt dla miłości. Ponadto niezwykle ważne jest, aby dbać o siebie w tym procesie. Pielęgnacja siebie to wyraz miłości własnej i odzwierciedla się w relacjach z innymi. Poświęć czas na połączenie się ze swoimi emocjami, aby zrozumieć, czego naprawdę pragniesz w związku. Zapytaj siebie, czego potrzebuję, aby czuć się spełniona? Czego naprawdę chcę w tej więzi? Te refleksje to niezbędne kroki do stworzenia zdrowej przestrzeni, w której miłość może rozwijać się. Połączenie duchowe to również potężny sprzymierzeniec. Kiedy łączysz się ze swoją esencją, łatwiej dostrzegasz znaki, które wszechświat wysyła. Medytacja na przykład to praktyka, która może pomóc ci dostroić się do swojej intuicji. Gdy wyciszasz umysł, tworzysz przestrzeń, aby usłyszeć, czego naprawdę pragnie twoje serce. Anioły mogą komunikować się z tobą w subtelny sposób, a medytacja może być drzwiami do tych wiadomości. Kiedy rozmyślasz o swojej własnej drodze, pamiętaj, że każdy człowiek jest wszechświatem w sobie. Podobnie jak ty, ta osoba również ma swoje własne zmagania i wyzwania. Rozwijając empatię, możesz lepiej zrozumieć ich wahania i lęki. To zrozumienie tworzy bezpieczne środowisko, w którym miłość może w końcu zaistnieć. Teraz pomyśl, jak możesz pielęgnować tę więź. Małe gesty czułości mogą mieć ogromne znaczenie.
Czasami proste działanie, takie jak szczera wiadomość, może otworzyć drzwi, które były zamknięte. Pokaż, że się troszczysz, że chcesz słuchać i wspierać. Miłość odżywia się uwagą i troską. Kiedy inwestujesz w to, tworzysz przytulną przestrzeń, w której druga osoba może czuć się swobodnie. Inną potężną praktyką jest wyrażanie wdzięczności. Dziękuj nie tylko za błogosławieństwa, które już masz, ale także za te, które są w drodze. Kiedy koncentrujesz się na tym, co pozytywne, przyciągasz więcej takich doświadczeń do swojego życia. Wdzięczność to wibracyjna energia, która rezonuje z uniwersalną miłością. Praktykując ją, łączysz się z wyższą częstotliwością, zdolną przyciągnąć sytuacje i ludzi, którzy odzwierciedlają to światło. Rozważ także znaczenie komunikacji. Kiedy czujesz, że jesteś gotowa, aby poruszyć ten temat, zrób to z jasno określoną intencją i szczerością. Wyrażaj swoje uczucia w sposób uczciwy, ale także bądź otwarta na to, co druga osoba ma do powiedzenia. Otwarty dialog może rozwiać niepewności i stworzyć głębsze zrozumienie. Pozwól słowom płynąć, bez pośpiechu, i obserwuj, jak to może wzmocnić więź między wami. Czasami życie wymaga od nas podejmowania trudnych decyzji. Miłość może wymagać, abyś stawiała się w niewygodnych sytuacjach, ale pamiętaj, że nagroda może być niesamowita. Otwierając się na miłość, nie tylko zmieniasz swoje życie, ale także inspirujesz tych wokół ciebie do tego samego. Kiedy działasz z odwagą, stajesz się przykładem siły i wrażliwości, pokazując, że możliwe jest kochać i być kochanym. Na końcu uznaj piękno każdego kroku, nawet jeśli wydaje się mały. Każdy moment odwagi, każdy gest miłości przyczynia się do jaśniejszej drogi. Podróż miłości jest unikalna dla każdego, a respektując swoje własne tempo, tworzysz historię bogatą i pełną znaczenia. Anioły zawsze będą u twojego boku, prowadząc i wspierając. Widzą twoją walkę, twoją odwagę i twoje pragnienie miłości. Gdy idziesz naprzód, pamiętaj, że miłość jest siłą, która może zmieniać życia. Pozwól się prowadzić tej energii i obserwuj, jak wszechświat sprzyja twoim staraniom. Jesteś godna prawdziwej i pełnej miłości, a odwaga, by się otworzyć, to pierwszy krok do jej przyjęcia. Miłość to podróż, która wymaga samopoznania. Żeby naprawdę otworzyć się na kogoś, musisz najpierw zrozumieć swoje własne emocje i potrzeby. Zadaj sobie pytanie, czego naprawdę pragnę? Jakie są moje oczekiwania w związku? Bycie świadomym tego jest kluczowe. Często gubimy się w morzu niepewności i lęków, co może utrudniać połączenie z inną osobą. Potrzeba odwagi, by spojrzeć w lustro i uznać własne wrażliwości. Zwrócenie uwagi na swoje uczucia to podstawowy krok. Obserwuj, jak reagujesz na różne sytuacje związane z miłością. Te reakcje mogą wydobyć na światło dzienne dawne traumy lub niepewności, które potrzebują pracy. Miłość nie powinna być źródłem bólu, lecz przestrzenią wzajemnego wzrostu. Bądź gotowa stawić czoła wyzwaniom, które się pojawiają, ponieważ są one okazjami do nauki. Kiedy żegnasz się z dawnymi, ograniczającymi wierzeniami, torujesz sobie drogę do nowych doświadczeń. Często to, co powstrzymuje nas przed pełnią miłości, to narracje, które tworzymy w naszych umysłach. Kwestionuj te historie. Co one naprawdę reprezentują? Możesz odkryć, że niektóre z nich straciły już znaczenie w twoim życiu. Uwolnij się od ciężaru, który niosą, i pozwól sobie żyć teraźniejszością z lekkością. Miłość również wymaga szczerej komunikacji. To istotne, abyś czuł się komfortowo, wyrażając to, co czujesz, nawet jeśli może to powodować pewien dyskomfort. Klarowność w słowach pomaga rozwiać nieporozumienia i tworzy bezpieczną przestrzeń, w której druga osoba również może się otworzyć. Gdy pozwalasz sobie być przejrzystym, wzmacniasz zaufanie i intymność w relacji. Czasami cisza może być tak samo potężna jak mowa. Respektowanie czasu drugiej osoby to forma miłości. Ta cierpliwość może być kluczem do tego, aby osoba wokół czuła się zachęcona do otwarcia. Każdy ma swój własny rytm, a rozpoznanie tego pokazuje wrażliwość i zrozumienie. Ważne jest także, aby pamiętać, że miłość to nie tylko dawanie, to także przyjmowanie. Często ludzie czują się niepewnie, przyjmując czułość lub wsparcie. Powinieneś pozwolić drugiemu, aby traktował cię z taką samą życzliwością, jaką oferujesz. Ta wzajemność jest kluczowa dla rozkwitu miłości. Gdy przyjmujesz miłość, pozwalasz także drugiemu czuć się docenionym. Dbanie o siebie to istotna część tej podróży. Znajdź czas dla siebie, aby zastanowić się nad swoimi emocjami i pragnieniami. Uprawiaj aktywności, które przynoszą ci radość i komfort. Miłość własna jest podstawą każdej zdrowej relacji. Gdy czujesz się dobrze sama ze sobą, promieniujesz tę energię na otaczających cię ludzi. Wdzięczność również powinna być codzienną praktyką. Dziękuj nie tylko za dobre rzeczy, ale także za wyzwania, ponieważ przynoszą one cenne lekcje. Ta postawa zmienia sposób, w jaki odnosisz się do świata, przyciągając do twojego życia bardziej pozytywne doświadczenia. Będąc wdzięczną, łączysz się z wibracją, która współbrzmi z miłością. Dodatkowo rozwijaj empatię. Staraj się zrozumieć punkt widzenia drugiej osoby, uznając, że każdy z nas boryka się z własnymi trudnościami. To nie tylko wzmacnia połączenie między wami, ale także tworzy bezpieczną przestrzeń, w której oboje możecie być autentyczni. Empatia jest mostem łączącym dwie dusze, pozwalając miłości wyrażać się w sposób autentyczny. Praktyka medytacji może być potężnym narzędziem na tej drodze. Znajdź chwilę, aby połączyć się ze swoją esencją, pozwalając swojej intuicji się ujawnić. Medytacja pomaga uciszyć umysł i usłyszeć, czego naprawdę pragnie twoje serce. Ta przestrzeń wewnętrznego połączenia może przynieść klarowność odnośnie twoich uczuć i tego, czego oczekujesz od miłości. Kiedy czujesz się zrównoważona, łatwiej dostrzegać znaki, które wszechświat do ciebie wysyła. Czasami odpowiedzi, których szukamy, są wokół nas, ale potrzebujemy otwartego serca, aby je dostrzec. Zaufaj swojej intuicji i pozwól, aby cię prowadziła. Anioły są zawsze obecne, gotowe pomóc ci zrozumieć wiadomości, które do ciebie docierają. W miarę jak postępujesz na tej drodze miłości, pamiętaj, że wrażliwość jest siłą, a nie słabością. Pozwalając sobie być dostrzeganą, zapraszasz drugą osobę do tego samego. Ta wymiana jest kluczowa dla budowania głębokich i znaczących relacji. Gdy dzielisz się swoimi niepewnościami i nadziejami, tworzysz silniejszą i autentyczną więź. Praktyka wdzięczności i otwarta komunikacja powinny iść w parze. Wyrażaj swoje uznanie za małe rzeczy, które robi twój partner. Łatwo zapomnieć o docenianiu prostych gestów, ale to one są podstawą trwałej miłości. Uznając te działania, wzmacniasz więź między wami. Możesz także rozwijać radość w codziennym życiu. Małe chwile szczęścia mogą być wielkim źródłem połączenia. Twórz wspólne wspomnienia, dziel się śmiechem i celebruj osiągnięcia, nawet te najmniejsze. Te chwile wzmacniają relacje i tworzą solidny fundament do stawienia czoła wyzwaniom, jakie niesie ze sobą życie. Czasami życie może wydawać się trudne, a miłość może wydawać się daleka. W takich momentach pamiętaj, że masz siłę, aby stworzyć rzeczywistość, której pragniesz. Praktyka wizualizacji może pomóc ci w manifestowaniu miłości, której pragniesz w swoim życiu. Wyobraź sobie, że jesteś otoczona miłością i szczęściem, jakbyś już żyła tą rzeczywistością. Ta praktyka może przyciągnąć energię, których potrzebujesz, aby przekształcić swoje marzenie w rzeczywistość. Ponadto bądź otwarta na nowe doświadczenia. Miłość może pojawić się w niespodziewanych miejscach i w zaskakujących formach. Nie ograniczaj swoich możliwości przez uprzedzenia czy oczekiwania. Pozwól, by miłość weszła w twoje życie w sposób naturalny i płynny. Na koniec pamiętaj, że podróż miłości jest kontynuowana. Każdy krok, który stawiasz, jest okazją do wzrostu i nauki. Przyjmij tę podróż z odwagą i miłością, wiedząc, że anioły zawsze są u twego boku, prowadząc i wspierając twoje decyzje. Zasługujesz na prawdziwą i pełną miłość, a każde twoje działanie przybliża cię do tego celu. Mówiąc o miłości, Ważne jest, aby uznać jej różne aspekty i niuanse. Każdy związek jest unikalny i przynosi ze sobą swoją własną dynamikę. Sposób, w jaki łączysz się z innymi, odzwierciedla nie tylko twoje przeszłe doświadczenia, ale także twoje oczekiwania i pragnienia. Dlatego kluczowe jest zrozumienie, że miłość nie jest celem, lecz ścieżką pełną lekcji. Często niepewność może być przeszkodą, która uniemożliwia głębsze połączenie. Radzenie sobie z tymi uczuciami wymaga przyjęcia postawy współczucia wobec siebie. Zamiast krytykować się za swoje emocje, przyjmuj je. Uznanie swoich słabości to pierwszy krok, aby przekształcić je w siły. Autoodpowiedzialność pozwala ci zobaczyć siebie w jaśniejszym świetle, ustanawiając bezpieczną przestrzeń dla miłości, aby mogła się rozwijać. Komunikacja jest kolejnym istotnym filarem w każdym związku. Wyrażanie swoich uczuć i pragnień jest kluczowe, aby unikać nieporozumień. Często ludzie wahają się, aby dzielić się swoimi emocjami, obawiając się osądów lub błędnego zrozumienia. Jednak otwarty dialog jest kluczem do budowania zaufania. Dzieląc się swoimi myślami i uczuciami, tworzysz środowisko, w którym druga osoba czuje się zachęcona do robienia tego samego. Ponadto ważne jest, aby zrozumieć, że nie zawsze trzeba mówić. Czasami milczenie mówi więcej. Szanowanie czasu każdego z nas jest oznaką miłości i zrozumienia. Każda osoba ma swój własny rytm przetwarzania emocji i podejmowania decyzji. Bycie cierpliwym jest dowodem na to, że cenisz połączenie i jesteś gotowa czekać na właściwy moment, aby miłość mogła się ujawnić. Samopielęgnacja jest równie istotna na tej drodze. Dbając o siebie, nie tylko wzmacniasz się, ale stajesz się również bardziej obecnym i uważnym partnerem. Zarezerwuj czas na refleksję nad swoimi potrzebami i pragnieniami. Zadaj sobie pytanie, co naprawdę cię uszczęśliwia i jakie są twoje priorytety. Ta klarowność pozwoli ci wchodzić w relacje w bardziej świadomy sposób, wiedząc, czego szukasz. Codzienne praktykowanie wdzięczności może zmienić sposób, w jaki postrzegasz swój związek. Skupiając się na pozytywnych cechach swojego partnera i wspólnych doświadczeniach, tworzysz wibracyjną energię, która rezonuje z miłością. Ta praktyka nie tylko wzmacnia połączenie, ale także pomaga przyciągać więcej pozytywnych doświadczeń do twojego życia. Miłość wymaga również zobowiązania do osobistego rozwoju. W miarę jak się rozwijasz, twoje relacje mogą ewoluować razem z tobą. Bądź otwarta na naukę z wyzwań i na wzrost poprzez dzielone doświadczenia. Każda przeszkoda może być okazją do wzmocnienia więzi między wami i pogłębienia intymności. Empatia to potężna umiejętność, która może wzbogacić każdą relację. Kiedy stawiasz się na miejscu drugiej osoby, zaczynasz głębiej rozumieć jej motywacje i lęki. Ta praktyka nie tylko wzmacnia połączenie emocjonalne, ale również pomaga stworzyć bezpieczną przestrzeń, w której obie osoby czują się komfortowo, aby się wyrażać. Czasami miłość może wydawać się odległa, zwłaszcza w chwilach konfliktu. Kiedy to się zdarza, ważne jest, aby pamiętać, że wyzwania są naturalną częścią każdej relacji. Zamiast postrzegać konflikty jako bariery, spróbuj widzieć je jako okazję do nauki. Sposób, w jaki radzisz sobie z nieporozumieniami, może kształtować jakość twojego połączenia. Szczerość jest istotnym składnikiem rozwiązywania konfliktów. Podchodząc do problemów w sposób bezpośredni i szczery, unikasz nagromadzenia urazów. Tworzy to przestrzeń, w której wrażliwość jest ceniona, a emocje mogą być wyrażane bez obaw o osądzenie lub zemstę. Ponadto zdolność do wybaczania jest kluczowa. Wszyscy popełniamy błędy, a przebaczenie to wybór, który może wyzwolić zarówno ciebie, jak i drugą osobę. Wybaczając, uwalniasz się od ciężaru przeszłych zmartwień i otwierasz przestrzeń na miłość i zrozumienie. Ta praktyka nie oznacza zapomnienia, ale raczej wyboru, aby iść naprzód z lżejszym sercem. Miłość może być również źródłem inspiracji. Kiedy pozwalasz sobie kochać i być kochaną, tworzysz środowisko, w którym kreatywność i radość mogą rozkwitać. Zachęćcie się do wspólnego odkrywania nowych aktywności, czy to poprzez dzielenie się hobby, podróże, czy po prostu spędzanie ze sobą jakościowego czasu. Te doświadczenia mogą wzmocnić więź i stworzyć trwałe wspomnienia. Siła związku objawia się także w zdolności do wsparcia się nawzajem. Obecność w trudnych momentach jest kluczowa. Gdy jeden z partnerów staje w obliczu wyzwań, ważne jest okazanie wsparcia i zachęty. To nie tylko pomaga przetrwać trudności, ale także umacnia zaufanie i więź emocjonalną. Kiedy kroczysz tą drogą miłości, pamiętaj, że prawdziwa miłość budowana jest na fundamencie autentyczności. Bądź sobą, wyrażaj swoje emocje i pozwól sobie na bycie wrażliwą. Ta autentyczność tworzy przestrzeń, w której miłość może kwitnąć. Wreszcie, niezwykle ważne jest celebrowanie małych zwycięstw i osiągnięć na drodze. Miłość to nie tylko wielkie gesty. Często to właśnie te małe rzeczy codzienności robią różnicę. Doceniaj chwile radości, gesty czułości i osiągnięcia, niezależnie od ich wielkości. Te małe momenty kumulują się i tworzą fundament zdrowego i kochającego związku. Podróż miłości to bogate i wieloaspektowe doświadczenie. Angażując się w osobisty rozwój, otwartą komunikację i empatię, możesz stworzyć znaczący i satysfakcjonujący związek. Anioły zawsze są u Twego boku, prowadząc Twoje decyzje i wspierając Twoją drogę. Pamiętaj, że zasługujesz na pełnię i prawdziwość miłości, a każdy krok, który stawiasz, przybliża Cię do tego celu. Połączenie, którego szukasz, nie ogranicza się tylko do chwil szczęścia.
Ważne jest, aby uznać, że wyzwania również są częścią tej drogi. Każda trudność, z jaką się zmagasz, może wzmocnić fundament twojego związku, przekształcając niepewności w okazję do nauki. Bądź otwarta na dyskusję na temat przeszkód, które się pojawiają, ponieważ to właśnie w tym dialogu buduje się zaufanie. Ponadto pamiętaj o znaczeniu bycia dla siebie dobrą. Miłość do siebie jest kluczowa, aby móc oferować prawdziwą miłość innym. Poświęć czas na refleksję nad swoimi osiągnięciami i docenienie swojej wartości. Ta praktyka nie tylko pielęgnuje twoje poczucie własnej wartości, ale także tworzy przytulną przestrzeń, w której miłość może zakwitnąć. Na koniec miej otwarty umysł na nowe doświadczenia. Miłość może manifestować się w niespodziewany sposób, a pozwolenie sobie na doświadczanie tych okazji jest niezbędne. Akceptuj niedoskonałości procesu i ufaj, że działając autentycznie, przyciągniesz błogosławieństwa, które wszechświat ma dla ciebie w zanadrzu. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Z całego serca dziękuję, że jesteś częścią naszej wspólnoty wiary. Jeśli chcesz trochę bardziej wspierać nasz kanał, rozważ zostanie członkiem naszego kanału.